Szczęść Boże, kochani Państwo, dzisiaj zajmiemy się świętą Elżbieta Seton, urodzona w Nowym Jorku, zmarła w Ameryce, założycielka Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia. Jej rodzice przynależeli do protestanckiego odłamu tak zwanego kościoła episkopalnego. Jej matka była córką pastora tegoż kościoła, ale zmarła już, kiedy Elżbieta miała 3 lata. W wieku 19 lat poślubiła bogatego biznesmena Williama Setona. Z tego małżeństwa urodziło się 5 dzieci. Rodzina była właścicielem kilku statków, opływała we wszystko, pozwalając sobie na życie w dostatku. Gdy mąż stracił kilka statków na morzu, rodzina zbankrutowała. Wkrótce potem William zachorował, a lekarze zalecili mu pobyt we Włoszech, dokąd udał się z żoną i najstarszą córką. We Włoszech pod wpływem pewnej bogatej rodziny, głęboko wierzącej, Elżbieta przechodzi na katolicyzm. Kiedy mąż umiera, wraca z córką do USA już jako katoliczka. 14 marca 1805 roku w wieku 31 lat zostaje oficjalnie przyjęta do kościoła katolickiego. W tym czasie po wybuchu rewolucji we Francji, po prześladowaniu kościoła katolickiego, USA wprowadziło szereg praw antykatolickich, zamykając przede wszystkim wszystkie kościoły, przejmując przedszkola i szkoły katolickie. W tym czasie przejście na katolicyzm oznaczało społeczną degradację. Oficjalnie przyjęta została do kościoła przez arcybiskupa Baltimore Johna Carrolla. Przez całe życie towarzyszyła jej presja ze strony protestanckiego społeczeństwa Nowego Jorku, aby porzucić Kościół katolicki i powrócić do kościoła swoich rodziców. To nie powstrzymało świętą Elżbietę do wypełnienia swoich religijnych czynności, swojego powołania. Impulsem do poświęcenia się całkowicie pracy charytatywnej było spotkanie z emigrantem francuskim, zakonnikiem ojcem Louis Dubois, który schronił się w Stanach Zjednoczonych, uciekając z Francji z powodu prześladowań. Był właśnie w trakcie zakładania pierwszego katolickiego seminarium w USA oraz szkoły katolickiej. Święta Elżbieta Seton, urocza i kulturalna pani, oddaje się całkowicie w posłudze ubogim dzieciom. Wraz z księdzem Dubois otwiera pierwszą w USA powszechną szkołę o profilu katolickim. Rok później zakłada Akademię Świętego Józefa i publiczną szkołę dla dziewcząt.
Dzięki finansowemu wsparciu katolickiego biznesmena Samuela Coopera, pradziadka słynnego katolickiego aktora Gary Coopera, zakłada Zgromadzenie Sióstr Miłosierdzia pod wezwaniem świętego Józefa. Reguły i konstytucje Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia założone przez siostrę Ludwikę de Marillac świętego Wincentego a Paulo we Francji stało się bazą, na której święta Elżbieta Seton budowała Zgromadzenie Miłosierdzia imieniem świętego Józefa w USA. Zgromadzenie to jest znane dzisiaj w Stanach Zjednoczonych i na misjach w Afryce i Azji. Wiele innych dzieł charytatywnych powstało z inicjatywy lub bezpośredniej ingerencji świętej Elżbiety Seton. Wszystkie miały na celu szerzenie wiary katolickiej w USA oraz opiekę nad najbiedniejszymi. Jej życie było całkowicie poddane woli Bożej. Była kobietą modlitwy i pracy. Codzienna adoracja Najświętszego Sakramentu, msza święta, czytanie Pisma Świętego, ogromna cześć do Najświętszej Maryi Panny były treścią jej całego życia po swoim nawróceniu na katolicyzm. Borykała się z różnymi trudnościami w ciągu całego życia. Najpierw śmierć męża, później dwóch córek. Była niezrozumiana wśród najbliższych, miała ciągłe konflikty z innymi członkami swojego zgromadzenia. Znosiła to wszystko z wielką cierpliwością, pozostając do końca życia uroczą i kulturalną panią. Zmarła w wieku 46 lat na gruźlicę. Dziś przypomina ją bazylika nosząca jej imię, Bazylika Świętej Anny Elizabeth Seton w USA.